Nagrody Darwina, część kolejna. piętnastego stycznia dwa tysiące drugi rok, Waszyngton. A dzisiejsza historyjka będzie o hydrauliku, zaznaczam, z szesnastoletnim doświadczeniem. Nasz czterdziestodziewięcioletni doświadczony hydraulik, który współpracował z firmą Boeing, dostał któregoś dnia zadanie sprawdzenia serwisowego hydraulicznej maszyny do produkcji nakrętek śrubek. Tak doświadczony pracownik powinien wiedzieć, że jak podchodzi do maszyny z bardzo wielkim ciśnieniem, gdzie przewody są jak ręka, no to trzeba tak uważnie. I z głową. Ale nasz hydraulik zabrał się przedwcześnie za rozkręcanie jednego z przewodów, który właśnie był jak ręka i miał cztery śruby zabezpieczające, nie wyłączając oczywiście wszystkich systemów podtrzymujących. Odkręcił jedną śrubkę, odkręcił drugą, odkręcił trzecią. Czwartej nie zdążył, tylko ją poluzował. Dostał w łeb przewodem i